A więc siemaneczko, ja jestem Kamil i teraz w kolejnym odcineczku na moim kanale. Jak wiecie, lubię testować rzeczy między innymi do jedzenia albo do picia. Ostatnio testowałem tiktaki o smaku kolowym. A dzisiaj przetestujemy sobie czerwonego byka o smaku granata. Co najlepsze, dałem go schłodzić. Chłodził się z tego co pamiętam od, to jakieś cztery dni się chłodził. cztery dni się chłodził, albo pięć, cztery pięć dni. Także jest naprawdę fajny, chłodny.
Tak.
Ale bez przedłużania, otwórzmy go sobie. No i przetestujmy, jak smakuje. Także cheers. Muszę powiedzieć, że naprawdę jest fajnie gazowany. Schłodzony jest, smakuje naprawdę spoko. Czy jest to jakiś super mega smak? Nie powiedziałbym. Arbuzowy smakuje mi lepiej. Także w skali od jeden... Czekajcie, jeszcze raz się spróbuję go. No jest ok, jest ok. W skali od jeden do dziesięciu, w mojej skali oceny dam mu mocną siódemeczkę, bo jest naprawdę spoko, schłodzony, jeszcze trochę lepszy. A powiedzcie, co wy sądzicie o tym Red Bullu, czy wam smakuje, czy może jednak nie.
Nie.
Wyraźcie opinię, bardzo mnie to interesowało i widzimy się w kolejnym odcineczku. Do następnego i pa pa!
A few moments later.